Nie wszyscy są gotowi na tego rodzaju siłę. To nie ta, która krzyczy, ani ta, która miażdży. To ta, która pozostaje. Ta, która patrzy w ciszy i rozbraja drugą osobę, nie mówiąc ani słowa. Ponieważ naprawdę silny umysł nie musi niczego udowadniać. Jego samo istnienie jest już zagrożeniem. Ale uważaj, nie jesteś tutaj, aby cię pocieszyć. Jesteś tutaj, bo coś w tobie już nie toleruje kolektywnego zdrętwienia, tchórzostwa przebranego za roztropność, ani szczęścia zapakowanego do sprzedaży najwyższemu oferentowi. Jesteś tutaj, bo czujesz wezwanie, aby stać się czymś, czego inni nie rozumieją i czego mogą ostatecznie się bać. Friedrich Nietzsche nie mówił do mas. Mówił do tych, którzy są gotowi symbolicznie umrzeć, aby odrodzić się w swojej własnej, lepszej wersji. Übermensch to nie zewnętrzna postać, to wewnętrzny krzyk. Jest konsekwencją zniszczenia wszystkich kłamstw, które utrzymywały cię w spokoju, cicho i skrępowane. I to właśnie to denerwuje świat, że ktoś odważy się myśleć samodzielnie, bo kiedy budujesz naprawdę wolny umysł, stajesz się niewygodnym lustrem, obecnością, która pokazuje to, czego inni nie odważają się nawet spojrzeć w sobie. I tutaj zaczyna się niewygoda, tutaj rodzi się odrzucenie, tutaj pojawia się cichy szacunek. To nie jest droga do zadowolenia, to droga do zniszczenia. Zniszczyć swoją starą tożsamość, zniszczyć fałszywy pokój, który rodzi się z dopasowania. Zniszczyć formę, która utrzymywała cię małym, potulnym i akceptowalnym. To jest wezwanie, nie dla wszystkich, tylko dla tych, którzy są gotowi. Ponieważ ten, kto buduje taki umysł, kończy chodząc sam, ale z obecnością, która sprawia, że pokoje drżą. Nie proś o pozwolenie na zmianę. Nie tłumacz swojej ewolucji. Nie łagodź tego, w co się przekształcasz, aby nie krępować tych, którzy zdecydowali się pozostać tam, gdzie ty już nie możesz oddychać. Twoja transformacja nie potrzebuje zatwierdzenia, potrzebuje odwagi. Kiedy przestaniesz podążać za kolektywnym scenariuszem, kiedy zaczniesz kwestionować to, co wszyscy powtarzają bez zastanowienia, kiedy odmówisz czołgania się tylko po to, aby pasować, zaczniesz generować hałas. Nie przez to, co robisz, ale przez to, co reprezentujesz. Sam fakt zmiany destabilizuje tych, którzy żyją trzymając się statycznej wersji siebie. Nie zapominaj, prawdziwa zmiana nie jest inspirująca, jest niepokojąca, jest lustrzem, które wielu chce rozbijać. Nietzsche to wiedział. Ten, kto wybiera autentyczne przekraczanie siebie, zostanie odizolowany, osądzony, wytyczony. Ponieważ przestanie należeć do masy, jest to nowoczesna herezja. Ale ten odrzut jest częścią drogi. Jeśli nikt nie jest zakłopotany twoim wzrostem, nie rośniesz, tylko dekorujesz klatkę. Zostaniesz skrytykowany za to samo, co wcześniej cię celebrowano. Nazwą cię aroganckim, kiedy jesteś tylko stanowczy.
Oskarżą cię o chłodność, kiedy tylko przestałeś udawać bliskość. Powiedzą ci, że się zmieniłeś, jakby to był obelga, kiedy w rzeczywistości jest to komplement. Bo tak, zmieniłeś się. I nie po to, aby zadowolić. Zmieniłeś się, aby nie zdradzić siebie. Przemiana to nie jest proces estetyczny, to deklaracja wojny temu, kim już nie możesz być. I w tej wojnie stracisz ludzi, ale zyskasz coś bardziej wartościowego – integralność. Jasność wiedzy, że nie jesteś tutaj, aby grać postać, którą inni rozumieją. Jesteś tutaj, aby stać się kimś, kto krępuje przez prosty fakt bycia prawdziwym. Więc nie przepraszaj, nie łagodź swojej siły, nie zmniejszaj swojego światła, aby inni nie czuli się przyćmieni. Krępuj, bo tylko krępują ci, którzy już się nie zgłaszają. Nie szukaj porządku tam, gdzie jest tylko znieczulenie. Nie myl stabilności z życiem. Silny umysł nie jest kształtowany w sztucznej ciszy, ale w konflikcie, który przekształca. Chaos nie jest wrogiem, jest surowym materiałem każdej prawdziwej konstrukcji. Jeśli go unikasz, osłabiasz się. Jeśli go przyjmujesz, budzisz się. Żyjemy w świecie, który gloryfikuje kontrolę, nagradza posłuszeństwo, uczy strachu przed jakąkolwiek formą wewnętrznego nieładu. Ale Nietzsche nie mówił z bezpiecznej pozycji. Mówił z doświadczenia rozbierania się, zanurzania się w swoją własną ciemność, aby znaleźć coś, czego żaden system nie mógł mu dać – własną moc, nieprzefiltrowaną autentyczność, czystą wolę. Chaos, który nosisz w sobie, jest niewygodny, bo nie może być oswojony. Nie przestrzega harmonogramów, nie prosi o pozwolenie, ale tam, dokładnie tam, gdzie wszystko wydaje się rozpadać, zaczyna się twoja prawdziwa konstrukcja. Nie będziesz silny, dopóki będziesz próbował unikać załamania. Będziesz silny, kiedy wejdziesz do załamania z otwartymi oczami. Chaos nie jest karą, jest próbą. Rodzajem wewnętrznego rytuału, który decyduje, czy jesteś gotowy przestać być widzem swojego życia. Nie czekaj na jasność przed działaniem, nie czekaj na pewność siebie przed podjęciem kroku. Silny umysł nie rodzi się z pewnościami. Buduje się wśród nierozwiązanych pytań, długich nocy, sprzecznych idei, które rozbijają każdą łatwą wiarę. Nie chodzi o to, aby wszystko było jasne. Chodzi o to, aby wytrzymać bez poddania się, podczas gdy płonie to, co niejasne. Bo ten, kto przechodzi przez chaos bez ucieczki, wraca z innym spojrzeniem, gęstszym, ostrzejszym, bardziej żywym. Więc przestań próbować wpasować się w przewidywalną logikę. Nie urodziłeś się, aby dryfować w bezpiecznych wodach. Urodziłeś się, aby przetrwać burzę i w jej środku znaleźć najbardziej brutalną i czystą formę siebie.
Dopóki będziesz obwiniać świat, będziesz do niego przykuty. I dopóki będziesz czekał, aż coś zewnętrzne cię uratuje, będziesz nadal niewolnikiem. Silny umysł nie rodzi się, gdy wszystko się poprawia. Rodzi się, gdy decydujesz się na noszenie ciężaru swojego życia bez zrzucania go na kogoś innego. Bez wymówek, bez usprawiedliwień, bez wygodnych samozaparć. Nietzsche wiedział, wolność nie jest darem, jest ciężarem. Prawdziwa moc nie pochodzi z dominacji nad innymi, ale z przejęcia kontroli nad sobą z brutalną szczerością. Ponieważ nie ma budowy bez radykalnej odpowiedzialności, nikt nie zrobi za ciebie wewnętrznej pracy, nikt nie uzdrowi twoich ran, nikt nie zbuduje charakteru, który decydujesz się odłożyć. Łatwo jest wskazać na rodzinę, przeszłość, system, kontekst, ale ta droga nie przemienia cię, tylko cię pomniejsza. Prawdziwy punkt zwrotny nadchodzi, gdy mówisz na głos: wszystko, co jestem, wszystko, co przeżywam, to moja odpowiedzialność. Nawet to, o co nie prosiłem, ponieważ nawet jeśli nie wybrałeś kart, możesz wybrać, jak je zagrać. I tam zaczyna się twoja moc. Przyjęcie tej prawdy boli, ponieważ zmusza cię do zobaczenia, ile czasu straciłeś czekając. Konfrontuje cię z twoimi ucieczkami, twoimi przebraniami, twoimi wymówkami. Ale kiedy to robisz, wszystko się zmienia. Ponieważ jeśli ty jesteś źródłem, to jesteś też wyjściem. I to czyni cię czymś, co już nie zależy. Nie potrzebujesz zrozumienia, nie potrzebujesz akceptacji, potrzebujesz odwagi. Odwagi, aby patrzeć na siebie bez filtrów, aby działać bez gwarancji, aby wstać bez świadków. Silny jednostkowy to nie ten, który nigdy nie upada, ale ten, który odbudowuje się bez potrzeby oklasków. Przejmij kontrolę, nawet jeśli to boli, ponieważ w tym akcie przestajesz być konsekwencją, stajesz się przyczyną, obecnością i ta obecność zaczyna wszystko zmieniać. Nie wszyscy zrozumieją twój proces i nie muszą. Droga do silnego umysłu jest z definicji samotna, ponieważ w momencie, gdy przestajesz myśleć jak wszyscy, zaczynasz tracić towarzystwo, ale zaczynasz też zyskiwać jasność. Jest punkt w twojej ewolucji, w którym już nie możesz dalej iść z tymi samymi ludźmi. Nie dlatego, że są złymi ludźmi, ale dlatego, że ich obecność wymaga, abyś nadal był wersją siebie, która już nie istnieje. A jeśli zdecydujesz się zostać z przywiązania, z przyzwyczajenia lub ze strachu, zrezygnujesz z siebie w imię lojalności, która już nie jest prawdziwa.
Nietzsche napisał, że wyższy człowiek staje się swoim własnym pasterzem. To znaczy przestaje podążać ścieżkami wytyczonymi przez innych. Uczy się myśleć sam, oporu sam, tworzyć sam, ponieważ rozumie, że najcenniejsze w nim nie może być podzielone z każdym i nie z arogancji, ale z instynktu ochrony. Chodzenie samemu nie jest wyrokiem. To etap, oczyszczenie. Sposób na pozbycie się wszystkiego, co nie jest istotne, aby odkryć, co naprawdę ma znaczenie. Tak, czasami będzie boleć. Tak, będziesz się kwestionować, ale w tej samotności zaczyna rodzić się coś nowego. Wolność od zależności. Większość boi się być sama, ponieważ oznaczałoby to słuchanie siebie, a to, co się słyszy, kiedy jest się samym, często jest niewygodne. Ale jeśli możesz zostać sam ze sobą, bez rozpraszania, bez szukania akceptacji, bez ucieczki, wtedy jesteś gotowy, aby prowadzić, ponieważ ten, kto nauczył się utrzymywać sam, już nie potrzebuje emocjonalnych kulek. Nie oczekuj towarzystwa, aby potwierdzić twoją transformację. Kto naprawdę ewoluuje, robi to najpierw w ciszy. I ta cisza, choć niezrozumiała, jest progiem obecności, która już nie szuka akceptacji, ale staje się celem. Większość twoich pomysłów nie jest twoja. Odziedziczyłeś je, przyswoiłeś, powtórzyłeś. Nosisz je w sobie jak prawdę, ale nigdy nie poddałeś ich gruntownemu przemyśleniu. Myślałeś, że myślenie jest wystarczające. Nie jest. Myślenie tym, czego cię nauczono, to nie myślenie, to powtarzanie. Twój silny umysł nie zbuduje się na zapożyczonych strukturach. Wymaga destrukcji. Wymaga, abyś stał się kimś gotowym do wysadzenia w powietrze własnych fundamentów, jeśli odkryjesz, że nie są twoje. Niebadane przekonania to więzienia z niewidzialnymi ścianami, a prawdziwa moc rodzi się, gdy masz odwagę je rozbijać, nawet jeśli wszystko, co uważałeś za pewne, zacznie się chwiać. Był filozof, który to jasno wyraził. Prawdy nie osiąga się szukając odpowiedzi, ale rozbijając iluzje. Pocieszające iluzje, wygodne pomysły, gotowe do użycia prawdy. To jest pułapka. To, co wydaje się stabilnością, często jest konformizmem. A to, co wydaje się bezpieczeństwem, często jest tylko strachem zamaskowanym jako przekonanie. Zerwanie z gotowymi przekonaniami to nie przyjęcie nowych. To nie jest wymiana jednego dogmatu na inny. To jest pozostanie na jakiś czas w próżni, w niepewności, w dyskomforcie budowania własnej wizji bez potrzeby zewnętrznej autorytetu.
I stamtąd zacząć widzieć. Będą ci mówić, że jesteś zagubiony, że straciłeś wiarę, kierunek, sens. Nie słuchaj. Bycie zagubionym czasami jest pierwszym krokiem do przestania żyć życiem, które nie było twoje. Bo w tej próżni bez pewników zaczyna się prawdziwe poszukiwanie. Silny umysł nie musi zgadzać się z większością. Musi być zgodny z samym sobą. A to osiąga się tylko poprzez rozbicie wszystkiego, co cię utrzymuje posłusznym, słabym i funkcjonalnym. Nie jesteś tutaj, aby powtarzać. Jesteś tutaj, aby kwestionować. I w tym rozbiciu zacząć widzieć własnymi oczami. Podczas gdy twoja samoocena zależy od zewnętrznych oklasków, twój umysł będzie nadal kruchy. Nieważne, ile wiesz lub ile osiągniesz, jeśli twoja wartość zależy od zrozumienia lub akceptacji, nadal jesteś skrępowany. Chęć zadowolenia jest wyrafinowaną formą niewolnictwa. Dostosowuje twój język, twoją obecność, twoją prawdę. Zamienia cię w edytowaną wersję siebie. Wielu żyje szukając walidacji, nie wiedząc o tym. Wyrażają się oczekując reakcji. Milczą ze strachu przed niepasowaniem. Rezygnują z niewygody, aby nie wydawać się konfliktowi. Ale wszystko to, choć brzmi rozważnie, to samo zaprzeczenie. Nietzsche był jasny. Ten, kto nie znosi bycia źle zinterpretowanym, nie jest gotowy na wolność. Ponieważ wolność nie jest wygodna. Oznacza rozczarowanie, irytację, zerwanie więzi, ale oznacza też zaczęcie istnieć bez podwójnej gry. Przestanie szukać aprobaty nie oznacza stania się aroganckim ani niewrażliwym. Oznacza przestanie żyć uwarunkowanym przez cudze spojrzenie. To odwaga, aby pozostać silnym, nawet jeśli nie oklaskują, nawet jeśli nie rozumieją, nawet jeśli odchodzą. Kiedy puszczasz tę potrzebę bycia lubianym, coś w środku się zmienia. Twój głos traci drżenie. Twoje słowa już nie oczekują reakcji. Twoja obecność już się nie zgina, aby pasować. I wtedy zaczynasz być sobą, nie adaptacją siebie. Silny umysł nie jest budowany na pięknych frazach ani na stałej akceptacji. Buduje się na niewygodnych ciszach, na rozmowach, które kończą się źle, na decyzjach, których inni nie rozumieją. Ale ty tak. I to wystarczy. Nie jesteś tutaj, aby zadowolić. Jesteś tutaj, aby być prawdziwym. A kto jest prawdziwy, niepokoi. Ponieważ już nie działa, już nie udaje, już nie potrzebuje aprobaty. To jest próg, a przekroczenie go oznacza początek wolności, której nie negocjuje się.
Nie trzeba krzyczeć, aby zmienić atmosferę w pokoju. Czasami wystarczy wejść w ciszy, ze spojrzeniem, które nie unika, z postawą, która nie prosi o pozwolenie, z obecnością, która nie udaje, że chce być akceptowana. Niewygoda, którą powodujesz, nie jest twoją winą. To efekt przestania udawania, ponieważ świat jest zaprojektowany do interakcji z maskami, a kiedy ktoś decyduje się nie używać żadnej, staje się zagrożeniem. Nie musisz narzucać, tylko się utrzymać. Ale to w kulturze, która ceni wygląd bardziej niż istotę, jest już aktem buntu, ponieważ nie ustępując, ujawniasz wszystko, co inni poświęcili, aby należeć. Nietzsche napisał, że ten, kto znalazł swoje dlaczego, może znieść prawie każde jak. Ale znalezienie tego, dlaczego nie czyni cię łagodniejszym, czyni cię solidniejszym. I ta solidność przeszkadza, ponieważ to jest pewność bez agresji, przekonanie bez potrzeby walidacji. To przeraża, to dezorientuje. Obecność, która niepokoi, nie jest brutalna, jest uczciwa. Nie szuka dominacji, ale też nie pozwala się zepchnąć. Nie uwodzi, ale też nie przeprasza. Jest po prostu tym, kim jest, a w świecie pełnym postaci staje się to nieznośne. Będą tacy, którzy się oddalą. Ci, którzy będą próbować cię zredukować, zaszufladkować, zminimalizować. To część procesu. Cena za to, że się nie zginałeś. Ale z czasem ta sama obecność zostanie uznana. Nie za sympatię, ale za ciężar, za integralność, za to, co budzi w tych, którzy jeszcze się nie odważyli. Nie łagodź się, nie obniżaj tonu, nie stawaj się nieszkodliwy, aby uspokoić cudzą niepokój. Twoim zadaniem nie jest zadowalać, ale konfrontować swoim samym istnieniem. A jeśli twoja obecność niepokoi, to znaczy, że robisz rzeczy dobrze. Nie jest przypadek, że to, co przeciętne, jest najczęściej udostępniane. Widzisz to w rozmowach, celach, w sposobie, w jaki większość żyje, bez kwestionowania, bez pogłębiania, bez konfrontacji. Nie złośliwie, ale z inercji, bo myślenie boli, zmiana jest trudna. A bunt wiąże się z kosztami, które niewielu jest gotowych ponieść. Ale jeśli jesteś tutaj, to dlatego, że w tobie jest coś, co już nie toleruje tego zdrętwienia, tej pustej normalności, która jest celebrowana tylko dlatego, że jest powszechna. Bo jeśli wszyscy to robią, to musi być w porządku, prawda? Nie. To, co zbiorowe, nie potwierdza niczego. Większość może się mylić. W rzeczywistości zwykle tak jest. Przeciętność nie zawsze krzyczy, czasami się uśmiecha. Przebiera się za rozsądek, ostrożność, równowagę, ale za tą fasadą jest strach. Strach przed wyróżnieniem, strach przed byciem wskazanym, strach przed przestaniem należeć. I dlatego jest przekazywany jak cicha choroba, chcąc, aby wszyscy żyli tak samo ograniczeni, tak samo mało.
Nietzsche ostrzegał, wolny duch będzie odrzucony przez masę, bo stanowi zagrożenie dla jej pasywności. Buntowanie się nie oznacza podnoszenia głosu. Czasami oznacza po prostu niepodążanie za prądem, nieudawanie entuzjazmu, niedostosowywanie się, niepowtarzanie tego, co już wiesz, że nie ma sensu. Będziesz nazywany aroganckim, zimnym, skomplikowanym. To nie ma znaczenia. Ważne jest, abyś rozpoznawał przeciętność, kiedy ją zobaczysz, nawet jeśli masz ją w sobie, bo też jest dziedziczona, też zakorzenia się w twoich nawykach, w twoich usprawiedliwieniach, w twoich rutynach przebranych za logikę. Twój bunt nie musi być głośny, musi być stały, cichy, ale stanowczy. Stałe odmawianie poddania się temu, co nie pochodzi od ciebie, bo w świecie, który nagradza letniość, bycie radykalnie autentycznym jest już formą rewolucji. Nie mówią ci tego na początku, ale dorastanie boli. Nie tylko z powodu wysiłku, ale także z powodu wszystkiego, co musisz zostawić za sobą, ze względu na wersję ciebie, które już cię nie reprezentują, ze względu na ludzi, którzy nie mogą znieść twojej zmiany, ze względu na więzi, które się łamią, gdy decydujesz się już więcej nie zdradzać. Nikt ci nie ostrzega, że postęp oznacza również stratę i nie tylko zewnętrzne rzeczy, również pewności, role, iluzoryczne przynależności. Ponieważ bycie silnym wewnętrznie ma swoją cenę. Tracisz zrozumienie, tracisz towarzystwo, czasami tracisz miłość, ale tracisz też to, co cię osłabiało, ciągłą potrzebę akceptacji, strach przed niezręcznością, nawyk kurczenia się, aby nie przeszkadzać. Wewnętrzna siła nie buduje się bez konsekwencji, a im bardziej prawdziwa, tym więcej zerwień spowoduje. Nie dlatego, że jesteś okrutny, ale dlatego, że już nie możesz udawać, że wszystko pasuje. Nikt nie mówi o tym, jak trudno jest utrzymać swoją ewolucję, gdy otoczenie wymaga od ciebie cofnięcia, kiedy wszystko staje się niewygodne, kiedy cisza między tobą a innymi się poszerza. Powiedzą ci, że się zmieniłeś. I to będzie prawda, ale nie jako zarzut. Będzie to znak, że robisz to, na co inni nie mają odwagi, ponieważ nikt nie staje się sobą, pozostając taki sam. Nietzsche wiedział, ten, kto się wzmacnia od środka, zaczyna poruszać się w innym wymiarze. Nie dlatego, że uważa się za lepszego, ale dlatego, że już nie może uczestniczyć w tym, co powierzchowne. Już nie możesz rozmawiać tak samo. Już nie możesz się tak samo rozpraszać. Już nie możesz tak samo kłamać sobie. Wewnętrzna siła wyostrza twoje zmysły, sprawia, że jesteś bardziej wrażliwy na rzeczywistość, ale także mniej tolerancyjny dla tego, co fałszywe, co letnie, co przeciętne. A to przynosi stratę.
Ale nie każda strata jest tragedią. Niektóre są konieczne. Niektóre cię oczyszczają, niektóre cię przygotowują. Akceptacja tych strat nie oznacza, że nie bolą. Oznacza to, że zrozumiałeś, że ból nie zawsze jest błędem, czasami jest progiem i że pewne samotności nie są karą, ale świętą przestrzenią. Nie bój się tego, co odchodzi, gdy decydujesz się iść naprzód. Bój się tego, co zostaje, jeśli tego nie zrobisz. Ponieważ trzymanie się tego, kim już nie jesteś, to też forma poddania się. Silny umysł nie kształtuje się w komforcie ani w ciągłej akceptacji. Buduje się na niewidocznym, na tym, co boli, ale nie jest mówione, na tym, co niepokoi, ale nie jest dzielone. Kształtuje się w cichej oporności na łatwość, w zdolności do utrzymania konfliktu bez poddania się presji natychmiastowego złagodzenia go. Nie jest wynikiem strategii ani motywacyjnych fraz. Jest owocem pozostania niezłomnym, gdy wszystko pcha do poddania się. Żyjemy otoczeni hałasem, naglące opinie, ciągłe bodźce, potrzeba natychmiastowej odpowiedzi. Ale umysł, który się opiera, to nie ten, który odpowiada najszybciej, ale ten, który potrafi czekać, myśleć przed mówieniem, wątpić przed powtarzaniem, powstrzymać się przed reakcją. W tej przestrzeni między impulsami a działaniem rodzi się jasność, niepewność narzucona przez innych, ale zrozumienie, które przychodzi tylko wtedy, gdy odważysz się utrzymać niewygodę bez ucieczki od niej. Nietzsche napisał, że wszystko, co ma wartość, jest kute w walce. Ale nie każda walka jest zewnętrzna. Niektóre bitwy toczą się w tobie, przeciwko twojej potrzebie bycia zrozumianym, przeciwko twojemu strachowi przed przegraną, przeciwko twojemu pragnieniu dopasowania. A kiedy wybierasz przejść przez nie bez szukania zewnętrznego schronienia, kiedy nie prosisz o pocieszenie ani walidację, twój umysł zaczyna przybierać inną formę. Już nie porusza się na wietrze, już nie dostosowuje się, aby uniknąć odrzutu. Staje się korzeniem. Wzmocnienie umysłu to akceptacja, że nie wszystkie odpowiedzi nadejdą szybko i że wiele razy prawdziwa transformacja nie jest widoczna dla nikogo innego. To nauka pozostania, kiedy wszystko krzyczy, że powinieneś odejść. To milczenie, kiedy wymagają od ciebie wyjaśnień. To działanie z przekonaniem, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Obecność, która rodzi się z tego spokoju, nie narzuca się, po prostu istnieje. I dlatego niepokoi, ponieważ nie można jej kontrolować, uwodzić ani przerywać. Jest stabilna, jest solidna. A kiedy uprawiasz ten rodzaj umysłu, nie boisz się już chaosu, bo sam stałeś się porządkiem w środku niego. Nie potrzebujesz ochrony, ponieważ to, co zbudowałeś w środku, nikt już tego nie może zabrać.
Nie jest to twoja siła fizyczna, która przeszkadza. Nie jest to twój ton głosu, ani twoja pozycja, ani twój wygląd. To, co naprawdę niepokoi innych, to twoja surowa autentyczność, twoja niezdolność do udawania, twoja odmowa grania, aby pasować, twoja decyzja o istnieniu bez filtra, bez maski, bez dwuznaczności. Autentyczna osoba jest niebezpieczna, ponieważ nie można jej manipulować. Nie kieruje się tym, czego się od niej oczekuje, ale tym, kim jest. A w świecie starannie zaprojektowanych pozorów, ktoś, kto pokazuje się naprawdę bez pytania o pozwolenie, staje się zagrożeniem dla ustalonego porządku. Kiedy decydujesz się być autentycznym, tracisz przywilej neutralności. Twoje samo istnienie staje się oświadczeniem. Już nie możesz przejść niezauważonym, bo każde twoje słowo ma wagę, a także każde milczenie. Już nie udajesz, żeby się podobać. Jesteś bez przeprosin. Nietzsche dobrze to rozumiał. Ten, kto działa zgodnie ze swoją istotą, nieuchronnie zostanie odrzucony przez wielu, ale także będzie szanowany w ciszy. Ponieważ autentyczność, prawdziwa, nie szuka aprobaty. Promieniuje mocą. Nie przez to, co narzuca, ale przez to, co podtrzymuje. Nie przez to, co krzyczy, ale przez to, czego nie musi tłumaczyć. Bycie autentycznym to rezygnacja z komfortu postaci, to akceptacja, że nie wszyscy cię zrozumieją, nie będą cię wspierać, ani towarzyszyć. I mimo to kontynuować. Nie z dumy, ale z wewnętrznej lojalności. Autentyczność przeszkadza, ponieważ przypomina innym wszystko, co zamilkli, wszystko, co zdradzili, aby poczuć się bezpieczni, wszystko, co pogrzebali, aby nie być wskazanymi. Stajesz się ponownie niebezpieczny, kiedy twoja prawda nie może być kupiona, ani uformowana, ani uciszona. Kiedy nie musisz robić wrażenia, ale robisz je, istniejąc bez ustępstw. Kiedy nie zależy ci na otoczeniu, ale otoczenie nie może cię zignorować. Nie chodzi o bycie destrukcyjnym z powodu ślepej rebelii. Chodzi o bycie tak głęboko sobą, że nic sztucznego nie może przetrwać w pobliżu. To jest prawdziwa moc. I jest to rodzaj mocy, którego się nie uczy. Wciela się, a kiedy go wcielasz, już nie możesz wrócić. Jest taki moment w życiu, kiedy cisza przestaje być roztropnością i staje się zdradą. Nie wobec innych, ale wobec siebie. Milczenie, aby nie przeszkadzać, łagodzenie swoich myśli, aby być akceptowanym, kształtowanie swoich słów, aby uniknąć napięcia. Wszystko to z czasem zaczyna gnić cię od środka. Silny umysł nie musi narzucać, ale też się nie ukrywa. Nie krzyczy, ale też nie milczy, kiedy powinien mówić. Ponieważ są momenty, kiedy utrzymanie swojej prawdy z determinacją przestaje być opcją. Staje się niezbędnością życiową, aby nie rozpaść się wewnętrznie.
Mówienie tego, co naprawdę myślisz, bez ozdób, bez zapożyczonych scenariuszy, bez szukania oklasków, naraża cię. Ale to właśnie ta ekspozycja definiuje cię. Nie przez reakcję, którą wywołujesz, ale przez to, co od ciebie wymaga. Obecność, jasność, odwaga. Prawda bez odwagi to tylko pomysł, który dryfuje, a odwaga bez prawdy to tylko pusty hałas. Potrzebujesz obu tych rzeczy razem, aby twój głos miał wagę, aby nie zginął na wietrze, aby pozostał nawet wtedy, kiedy jesteś sam. Nietzsche stwierdził, że jednostka musi tworzyć swoje własne wartości, nawet jeśli oznacza to konflikt ze światem. Ale ta kreacja nie rodzi się w komforcie. Powstaje, kiedy decydujesz się mówić bez pytania o pozwolenie, pisać bez cenzury, myśleć bez strachu przed zniszczeniem struktur. Ponieważ jeśli twoje pomysły istnieją tylko w twojej głowie, są bezużyteczne. Muszą być wystrzelone w świat jak strzały, nawet jeśli są niewygodne, nawet jeśli ranią, nawet jeśli destabilizują. Nie jesteś tutaj, aby błagać o akceptację. Jesteś tutaj, aby wyrazić to, co inni milczą. Twój głos nie musi krzyczeć, ale musi być autentyczny. Niefiltrowany, nieosłabiony, nieprzekształcony w echo tego, czego się oczekuje. A jeśli to sprawi, że stracisz towarzystwo, niech tak będzie. Ponieważ to, co naprawdę tracisz, kiedy się zginasz, to nie inni, tracisz siebie. Twoją istotę, twoją jasność, twoją integralność. A odzyskanie jej później jest trudniejsze niż obrona od początku. Więc mów, jasno, stanowczo, bez ozdób. Ponieważ kiedy deklarujesz swoją prawdę bez zginięcia, świat, choć tego nie mówi, to czuje.